Aha, i zaczynamy od muzeum. <laughs> No nieźle, nieźle.
Go! Start muzeum.
Coś się stało z twoim głosem, widzę nowe bugi.
O Jezu.
Wow. I zresetowali mi chyba czułość myszki, strasznie mocno mi chodzi.
E, czemu ta gra jest taka jasna? Moje oczy bolą. Daj mi chwilę.
Nie wiem, czemu jest taka jasna. No dobra, lecimy. Lecimy chwilowo, muszę wytrzymać z za dużą yy, myszką sensitivity. Chociaż w sumie mogę sobie obniżyć.
Mhm.
O, dobra, tak sobie obniżę po prostu na myszce. Co to jest w ogóle za miejscowa? O, to jest item.
Nie wiem, podoba mi się. Ja tu zostaję.
Nie, to jest znowu za nisko. O, taka będzie git.
Siwy! Śmietnik! Jej!
Mog- mogę go zamknąć? Nie, niestety.
Jej, śmietnik.
No nie. Mo mo Mojito rozlałem, oho. Mam przypał. <laughs>
Stój! Ten śmietnik idzie zamknąć, siwy. Poszedł?
A, i tu śmieci nawet są w tym śmietniku. Nie potrafię myszki dostosować tak, żeby mi się podobała. O, może niech będzie taka.
A, tu, tu jesteś? A. Medkity jakieś.
Czy ta kaczka może przestać mi przeszkadzać? <laughs> Proszę.
A jak ci przeszkadza? Kiss obis.
Czemu musieliśmy zacząć akurat na muzeum? O.
Nie wiem. Ja tam nie marudzę, ja tam lubię muzeum.
Mam wrażenie w ogóle, że zwiększyli tak jakby domyślny zasięg. O, hamburger, cheeseburger, Big Mac, Whopper.
Może zwiększyli. Czy ta kaczka się kiedyś odpali, czy...
Może ją zbafowali po cichu. A w wencie byłeś?
Czekaj, jeszcze Możesz zwentować. Jak jest tu. Ale ładne graffiti. Podoba mi się te graffiti.
Zaraz zobaczymy, czy coś będzie w wencie. Ja bym chciał zobaczyć przede wszystkim nowe potworki. Jak na razie wszystko po staremu. No prawie po staremu, prawie. Już się coś sypie.
O, patrz, ej, nowy tekst! Od tekst tego, tak, Maxtera.
O, kolejny. I co my tu mamy?
To jest most, to jest to.
Mamy znajdźki. O, co to? A, Deadhead.
A, dev battery. Dev battery.
Chcemy to?
Możemy wziąć sobie, nie?
Chyba przede wszystkim siłę. To jest most, nic nieprzydatne. Licznik też nam jest we dwójkę nieprzydatny.
Speed.
Ja bym Deadheada jednak wziął, żeby można było pokazać, jak działa. W razie czego.
Ale to jest bat- ale to jest bateria. To już po prostu boostuje ci baterię. Jak jesteś martwy.
Żyćko, żeby strzelec nas nie zone-shotował.
Stamina.
Zasięg dla wygody? Dobra, skoro to jest tylko bateria, w takim razie wywalę to. A i tak było nas stać. O. Ile mamy tych range'y? To jest stamina. Health.
Dwa, dobra. Ty będziesz miał na razie większego range'a po prostu. Przeżyję bez.
Ale to nadal możemy coś dobrać.
Coś jeszcze?
Mamy fairy. Ej, mogę trzymać item będąc ogłuszonym.
A, tak. No tak, teraz można.
O, Hogwart.
O! O, Hogwart, no to będą nowe itemy.
Chciałem widzieć Hogwart.
O, nowy pokój startowy! Nie, dobra, ten był już.
Le lekko zmieniony mi się wydaje.
Był już. O, nowy item!
Co to jest?
Oko.
Oko.
O, kolejny nowy item.
Różdżka. Czekaj.
A co się stanie, jak cię bąknę nią? <laughs> Au!
Nie stało się nic.
Nic, zadasz damage. Ale nie do końca.
Czekaj, może, mo, może muszę tym. Siła safari. Czekaj. <clears throat> Avada Kedavra. Nie?
To się wrzuć na górę.
Expelliarmus.
Czekaj. Wait, czekaj, czy da radę teraz zrobić tak? Nie, nie da rady, aż szkoda.
Nie, ona się...
Dobra, wrzuć mnie na górę.
Ona się chwilowo tylko świeci, tak naprawdę. Jak na górę? Gdzie ty chcesz na górę iść?
No, no ja chcę iść tam na górę.
A, tam na górę.
Albo sam się, sam się wrzucę. Fuck, zmisowałem.
I
E, tu nic nie ma. A tam na górze? Też nic nie ma, dobra. A, idziemy do przodu tu, bym powiedział.
spędziliśmy właśnie dwie minuty ponad w jednym pomieszczeniu.
No ale nowe itemy, no. O! Twój ulubiony item.
O.
Kniżka.
Gryząca knyżka.
Mi się wydaje... Ej, drzwi się zmieniły. Te drzwi nigdy tak nie wyglądały.
Co to za muzyka?
Boss music. <laughs>
Już?
Jak to już jakby nie patrzeć, to siedzimy tu długo.
Nie.
Co to znowu jest?
Jestem jednorożcem!
E...
Eee,
A, plujek. To tylko plujek. O nie! God damn it.
ja się wolałem schować. Nie tylko plujek!
Jak to nie tylko plujek?
Chowaj się.
A, oj, chciałem go obrzygać.
Not good.
Mogę go obrzygać?
Nie rób tego.
O! Okej. <laughs> Rozumieć. <laughs> Nie! On ma większy zasięg agro. <laughs> O, nowa skrzynka. Skrzynkę też zmienili. Teraz jest bardziej brązowa. Dobrze, że wziąłem to dwadzieścia H P, bo równo dwadzieścia H P mi zostało.
Nie się ruszać.
A to nie jest potka. To jest kurde... O!
Ale tu jest potka.
To jest oko Saurona.
A. Patrzy się na ciebie.
Um, on tam wraca.
Eee, siwy nie. Siwy nie.
Czy on nas widzi? Widzi. Okej. Bezpieczni chyba. Czy to oko dalej na mnie się gapi? Nie.
Siwy, on tu idzie.
No nie. O! To ja znalazłem.
Ja też znalazłem to.
Kolejne pudełko, które nie może zostać odwrócone? Czyżby? O. Nawet nie wiem, co z tego wyskoczy. Wolę nawet chyba nie wiedzieć.
Tu jest jeszcze jeden, jeden koldron, jak chcesz, to możesz go wziąć.
Jeszcze jest... O! Co jest to? Można to roz rozlać? Czy coś? Nie.
Ja wiem, co można z tym zrobić. I nic nie robi. Okej.
Mhm.
Testowanie. Wania. <laughs> Chcemy z tego strzelać? Dobra, ja idę explore.
O! Co to jest? Chyba nie jestem w stanie stwierdzić. A, tu coś jest.
O, czaszka ptaka.
Eee, nie potrafię tego odwrócić tak, żeby przeczytać.
Fortune. Fortune.
Też?
Też fortune.
Do odjazdu gotowi start. U!
O, ja to chcę. Ta, ja chcę to.
Pistolet.
Nice. Ale staminy. Te, nie chcemy całej tej staminy?
Hmm, chyba chcemy.
O, i speed.
Pan speed? Nie ma więcej speeda? Jęczyk. Nie, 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 nie.
Nie ma, jest double jump, ale... Drogi.
Dobra, chyba na nic więcej nas nie stać.
Dobra.
Jademy.
Zapre... Patrz, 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 patrz. Okej.
Aha.
Tylko to zużywa energię.
A więc teraz możesz się bawić w Getting Over It. O, beczka.
U.
<laughs>
I to robota idealnie dla mnie. <laughs> Dobra, masz, dasz radę sam.
Dobra. A co w lodówce? Może coś dobrego? O?
Mm, dysk twardy.
Ach.
Zostaw, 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 nie, bo będzie za dużo. Halt!
Mech. Zielony i krzaczasty.
Czekaj, możesz, możesz postawić to na ziemi i przesunąć po prostu w naszą swoją stronę. I to tam niech leży, po prostu. Chyba że nie chcesz.
Co to jest za pokój?
Jak mapa wygląda? A, ten co zwykle. I na lewo idziemy.
Dobra.
A to jest chyba nowy pokój.
A dalej.
A nie, to był już ten pokój, tylko jest zmieniony.
<clears throat>
Na pewno widzę, że no, te rogi, te, patrz, bo te, kiedyś to były ostre rogi, a teraz dodali takie coś.
No, chyba te.
Kibel dalej tak samo.
Tutaj nowych itemów chyba nie ma. Potworki. O! Nowych itemów chyba nie ma.
Znaczy, je, jest je, jeden...
Po czym znalazł?
O, patrz. Kurde, drogi ten e, zszywacz. szesnaście, sześćset dolarów.
dziewięćset złotych tylko to coś. Oho, Boss Music.
Dobra, tam nie pójdziemy, na razie tu jeszcze. O, nowy item. To jest... A, to jest waga.
Waga?
Error.
Coś ty zrobił.
Waga z errorem. De... Słyszę jakiś dziwny dźwięk.
No właśnie też słyszałem, dlatego się pytam, co ty robisz?
Co, co, co tu się tłucze za drzwiami?
Nie wiem, nie chcę wiedzieć.
Aha, nowy. Coś nowego.
Aż kusi zobaczyć, co on robi. Ale zarazem nie.
Dobra.
Dobra, poszedł. Jest daleko.
Spróbujmy, spróbujmy pójść w jego kierunku jak na razie.
Nie mamy innego wyboru i tak.
No i potłukł. O! Szajze!
O, co to? Ej, to jest płatne.
No wiem, że to jest płatne. Można tym jeździć?
Mogę na tym jechać? <laughs> Właśnie, też moja pierwsza myśl, <laughs> nie można.
Chyba nie. Dobra, to ja, ja to zaciągnę w takim razie do tego.
Banzai. Ej, komputerek został zmieniony. Chodź tu. Patrz. Tu jest ten komputerek, co zawsze był, został lekko zmieniony.
Nie, tylko, tylko graficznie.
Wiesz, zupdate'owali go. No gadam go zupdate'owali. Fajnie. Wait, czy to jest gaśnica?
Gdzie jest w ogóle?
Siwy! Wait, dobra, spróbuj nacisnąć.
<laughs>
<laughs> Nie!
To zadaje damage, czy nie?
Nie, ale powala. I nie będę gadał jak, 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 jak w twarz dostajesz, jak to wygląda. <laughs>
Um, ile tego ładunku tam jest?
Nie wiem. To jest prochowa.
No nie.
O, tyle.
Dobra, to ja idę wstawiać w takim razie.
Czekaj. Weź jeszcze to numer. A ja idę explore.
Wait a second. O! O!
No prawie.
No, prawie.
O.
O, da się go postawić. Pana to. Stoi.
Dobra.
Udało się.
Oj, nie opada.
Stoi, nie opada. Chyba że za mocno ruszysz.
Nie opada, ale upada.
No dobra. Tu coś... Aha, ten komputer. Dobra, jego trzeba zaciągnąć. O, wrócił.
Co zrobił?
Nakrzyczał na mnie. Co on robi? Głowa mu spadła.
Się śmieje.
Ała! Rąbany cre- creeper! To jest creeper!
Nie wiem, bo rodzynek cię goni.
O, o! <laughs> Podoba mi się to jego o, o. No nie, ale on łazi za mną, to niedobrze.
A, radiację zostawia. O, radiację jeszcze zostawia.
Radioaktywny rodzyn. Zarąbiste jest to o, o. O, o. <laughs> A, lewitujący karton. No dobra, kambu- kabumbulator.
Ja go odciągnę, ja go odciągnę, ty bierz rzeczy.
Radioactive, radioactive. Ech. Dobra, jedź. Na dole schodów.
Liczę, że on tu nie podejdzie. Dobra, może być.
Może być, nikt się nie zorientuje, że tak nie miało być.
Czekaj, bazowo jest czterdzieści energii?
Eee, nom.
Kurde, ja myślałem, że pięćdziesiąt. Do góry, siwy, do góry! Dobra, no i zajebiście.
Brakuje mi zasięgu, żeby tak szczytować. O, no i pięknie.
Ogólnie tak. Możesz złapać tą głowę, ale widzę, że scroll nie działa na nim.
Czyli nieważne, co byśmy zrobili, i tak wybuchniemy.
Więc... Przypuszczam, że trzeba... Znaczy, to co ja robiłem, to by... Brałem i hitowałem tym.
Czy ten pająk też zapierdziela szybciej? Albo tak mi się przynajmniej wydaje. Tak w ogóle, on słyszy? Nie słyszy. Słyszy! Albo widzi?
Słyszę.
Ała! Puść mnie! O-o.
Problem z gnomami.
To złap po prostu. Siwy, odjeżdżaj! Odjeżdżaj!
A co leci?
Mam większy problem niż te gnomy. Aha, aha.
Co jest?
Teraz mi się zachciało.
Co jest?
O, o, szedł.
Kto wszedł?
Rodzynek. Rodzynek tu szedł. Może już się uciekł, ale no, był za mną.
Przecież tu nie było rodzynka.
Był za mną.
Masz zwidy.
Aha.
O, niezniszczalny dron. O, Manor. Tu też sobie zobaczymy nowe rzeczy. Dziecior, dobra, Slender. O! To coś nowego. E, może lepiej nie będę do tego podchodził?
Czemu? Co się stało?
To nie jest pokój, tam nie ma pokoju.
A. Nie.
Mogę to złapać?
Nie idzie tego złapać.
Tu coś będzie siedzieć. Na sto procent, ja nie chcę nawet do tego podchodzić.
Ej, tu jakiś item jest. A, tu jest. Chodź.
Już coś zatrząsło. To jest drugi. Aha, tylko to jest większa.
O. I pokój od razu, tak?
Safe?
Not safe.
Czysto? Serio, dziadek.
Jaki gdzieś poszedł?
Dziadek. Odejdź, czymkolwiek jesteś. Nie wiem, czym to jest. Ech, no i co teraz, co? <laughs> O, nowa podłoga. Ej, patrzaj na... O, <laughs> Slender przyszedł. Nowa podłoga, w ogóle dół tych łóżek też inaczej wygląda. Wziąłeś się, wywaliłeś się mając double jumpa. Jak ja teraz mam pozbierać rzeczy tam z góry, co?
Odpowiedź jest prosta, bark trzeba zrobić.
Tu coś jest. To zegarek zwykły.
Jakby co, to ja mogę tylko na chwilę być żywy.
Ale to ja wiem. O, jakie ładne drzwi. Hmm. Stać nas już może? dwanaście. No niby stać. O. To był item. Tu na dole? Nie, na górze.
Na górze jest item? A no jest. Jeszcze nic nie widzę.
Aha! I wyciągnięty. Dobra. E. Okej. Gra się właśnie skraszowała się.
O, to co myślę, że się stało?
Game crashed.
Czy ci się gra skraszowała?
Tak, gra się skraszowała.
A. <laughs> No way, no i game over.
Game over.